Cześć kochani, z tej strony Zuzanna Wojcik. Witam Was serdecznie na moim kanale o urodzie, kosmetykach i pielęgnacji skóry. Dzisiaj porozmawiamy o wszystkim, co sprawia, że czujemy się piękne i zadbane. Od najnowszych trendów w kosmetologii po sprawdzone metody pielęgnacji twarzy. Jeśli interesują Was wskazówki dotyczące pielęgnacji skóry, nowinki kosmetyczne i recenzje produktów, koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być na bieżąco z każdym nowym filmem. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego odcinka.
Według terminologii medycznej jest to dystroficzno-zapalne uszkodzenie błony śluzowej jelita grubego, które pociąga za sobą poważne naruszenia funkcji narządów przewodu pokarmowego, przewodu żołądkowo-jelitowego. Ostre zapalenie jelita grubego rozwija się z zakaźnym, niedokrwiennym, z brakiem dopływu krwi, lekowym lub toksycznym uszkodzeniem określonej części układu pokarmowego. Tak więc, symptomatologia ostrego zapalenia jelita grubego u dorosłych jest reprezentowana przez zapalenie błony śluzowej jelita grubego i żołądka, występuje na tle zwiększonej aktywności patogennej infekcji. Przewlekła choroba postępuje w obecności ognisk infekcji w pęcherzyku żółciowym, trzustce i innych narządach anatomicznie związanych z jelitem. Ponadto ważne jest, aby pamiętać o szkodliwości długiej monotonnej diety. Pacjentom zaleca się powstrzymanie się od jedzenia ciężkostrawnych i pikantnych potraw, alkoholu i inne czynniki wywołujące zapalenie jelita grubego, leki, środki przeczyszczające w postaci czopków doodbytniczych i lewatyw, antybiotyki, infekcje, czerwonka, gruźlica, salmonelloza, giardioza, amebiaza, helminthiasis, zatrucie pokarmowe, gdy błona śluzowa okrężnicy jest podrażniona i zniszczona przez alergeny, toksyny, stres, naruszenie zwykłej rutyny i codziennej rutyny pacjenta, wpływ substancji toksycznych, sole metali ciężkich, ołów, rtęć, arsen, produkty rozpadu toksyn, czynnik pokarmowy. Uszkodzenie błony śluzowej jelita grubego może być twardym pokarmem, słonymi, pikantnymi i wędzonymi potrawami, zaburzenia krążenia. Częściej głównymi przyczynami postępującego zapalenia jelita grubego są systematyczne przejadanie się, spożywanie szkodliwych pokarmów, narażenie na alergeny, długotrwała hipotermia, emocjonalne i fizyczne przeciążenie. Powikłania długotrwałego stosowania antybiotyków nie są wykluczone, ponieważ pod wpływem pewnych syntetycznych składników tych leków niszczą ściany błony śluzowej jelita grubego. Zapalenie jelita grubego.
Zapalenie jelita grubego nazywa się zapaleniem okrężnicy. Podstawą leczenia patologii jest stosowanie leków przeciwbakteryjnych. Po określeniu rodzaju patogenu pacjentowi przepisuje się leki. Najczęściej antybiotyki i sulfonamidy są wyznaczane do odbioru. W procesie leczenia są używane. Ważne. Odbiór kursu musi zostać przekazany do końca. W przeciwnym razie możliwe jest, że bakterie przyzwyczajają się do wybranego leku i tracą swoje właściwości terapeutyczne w przyszłości. Wśród sulfonamidów dobre rekomendacje to ftaziny, phtazol, sulgin, dorin. Obowiązkowe do podjęcia są leki przeciwgrzybicze dla jelit. Są to fungizone, saramycitin, wencidin, amfoglucomine. Leki z tej grupy całkowicie zatrzymują rozwój kolonii grzybów. Ponieważ przebieg zapalenia jelita grubego jest często komplikowany przez obecność pasożytów i chorób pierwotniakowych, przebieg leczenia powinien obejmować specjalistyczne leki. Aby zniszczyć robaki, stosuje się środki, których aktywnym składnikiem aktywnym jest metronidazol, fenasal, dichlorofen, piperazyna. Przebieg zapalenia jelita grubego komplikuje obniżenie odporności immunologicznej. Aby wzmocnić odporność, stosuje się następujące leki: Immunal, środek pochodzenia roślinnego, ma minimum przeciwwskazań, Leukomax, Ceramyl, Tymalina, Derinat i inne. Zapalenie jelita grubego charakteryzuje się naprzemiennymi zaparciami i częstymi biegunkami. W przypadku trudności z opróżnianiem zaleca się rozpoczęcie leczenia od stosowania łagodnych środków przeczyszczających, czopków, preparatów w tabletkach, syropów na bazie składników ziołowych. Jeśli nie ma efektu, można przejść na leki syntetyczne. Dobre wyniki pomagają uzyskać środki przeczyszczające na bazie roślinnej. Rectactive, środek na bazie kasztanowca, Senade, zawiera ekstrakt z senesu, Mucofalk. Efekt przeczyszczający zapewniają nasiona babki lancetowatej, Mucinum, zawiera senes, anyż, wiśnie i baldo. Przyjmowanie leków immunomodulujących jest dość długotrwałe. Przy stałych płynnych stolcach można stosować takie środki jak, ważne. Jeśli biegunce towarzyszy wzrost temperatury ciała, należy ją jak najszybciej unormować. Hipotermia znacznie przyspiesza utratę płynów. Ważnym punktem w leczeniu zapalenia jelita grubego po wyeliminowaniu procesu zapalnego jest przywrócenie uszkodzonej błony śluzowej. Aby wziąć są przepisane Civillin, Metcivin. Służą do normalizacji dopływu krwi. Mając działanie przeciwzapalne, pomagają w odbudowie komórek. Natalcit, czopki. Zawiera alginian sodu. Pomaga w bliznowaceniu erodowanych i owrzodzonych obszarów jelita grubego. Czopki z metylouracylem.
Przyczyniają się do odbudowy błony śluzowej w całym przewodzie pokarmowym. Całkowicie bezpieczne leki, które leczą patologie jelitowe, nie istnieją. Dlatego konieczne jest rozpoczęcie przyjmowania leków po wstępnej konsultacji z lekarzem i dokładnej diagnozie. Samo leczenie może stać się przyczyną pogorszenia stanu ogólnego. W przypadku zapalenia błony śluzowej jelita grubego w organizmie człowieka postępuje ostre zapalenie jelita grubego, które wymaga terminowej terapii lekowej. Choroba jest powszechna, charakterystyczna dla osób różnej płci z częstymi problemami trawiennymi. Samo leczenie zapewnia jedynie tymczasową ulgę i może zaszkodzić zdrowiu w obecności współistniejących patologii w organizmie. Dlatego skuteczne leczenie rozpoczyna się od terminowej diagnozy. Dla urody. Substancja ta sprawdziła się w sferze kosmetycznej i kosmeceutycznej. Ten wyjątkowy dodatek wykorzystywany jest w produkcji wielu produktów kosmetycznych. Szampon o lepkiej konsystencji i żele pod prysznic, a także dezodoranty balonowe rzadko są bez niego pozbawione. Kremy, maści kosmetyczne i szminki również zawierają ten środek żelujący. Więcej soli kwasu alginowego jest często stosowanych w kompozycji masek alginianowych. Takie procedury są oferowane w salonach kosmetycznych i cieszą się wielką miłością i nieśmiertelną popularnością wśród pięknej połowy ludzkości. Jednym z powodów jest to, że maski alginianowe dogadują się ze wszystkimi rodzajami skóry niezależnie od tego, czy jest to skóra sucha czy tłusta, zwiotczała czy trądzikowa. Maska jest odpowiednia dla prawie wszystkich rodzajów skóry, z wyjątkiem osób podatnych na zjawiska alergiczne. Starzejące się typy skóry zyskują jędrniejszą i świeższą skórę dzięki tonizującemu i napinającemu działaniu maski. Wczesne zmarszczki są również podatne na działanie alginianu sodu. Preparaty na perystaltykę. Prawidłowa perystaltyka przewodu pokarmowego, G I T, przyczynia się do prawidłowego przebiegu procesów trawiennych i eliminacji substancji toksycznych. Aby ją unormować, stosuje się kilka grup leków, które mają jedną wspólną właściwość, stymulują kurczliwość ścian jelit, co przyspiesza wydalanie kału. Aby poprawić pracę jelit, stosuje się następujące leki. Leki zwiększające objętość kału. Należy je przyjmować z dużą ilością czystej wody. Przyjmowanie takich leków jest skuteczne w przypadku zaparć. Grupa jest reprezentowana przez takie środki, jak olej wazelinowy, mukofalki i inne prokinetyki. Działanie leków opiera się na uwalnianiu acetylocholin, które stymulują perystaltykę przewodu pokarmowego jako całości. Leki nawet przy długotrwałym stosowaniu nie powodują skutków ubocznych. Ta grupa leków obejmuje itomet i ganaton. Osmolityczne środki przeczyszczające. Dobre wyniki uzyskuje się przy użyciu Duphalac, Portalac. Zatrzymują wodę i mogą być bezpiecznie stosowane w leczeniu zaparć u dzieci. Preparaty z tej grupy obejmują również środki na bazie soli. Zasada działania solnych środków przeczyszczających opiera się na wciąganiu wody do światła jelita, co wywołuje chęć wypróżnienia. Jaskrawymi przedstawicielami solnych środków przeczyszczających są sól glauberska i cytrynian magnezu. Plastyfikatory są stosowane u osób, gdy konieczne jest zmniejszenie obciążenia przedniej ściany brzucha, na przykład po operacji. Długotrwałe stosowanie jest zabronione, ponieważ na tle przyjmowania leków dochodzi do znacznej utraty elektrolitów. Istnieje wiele przeciwwskazań do przyjmowania leków. Są to onkopatologie i inne nowotwory przewodu pokarmowego, choroba wrzodowa, krwawienie wewnętrzne, niedrożność jelit, zapalenie przewodu pokarmowego w fazie zaostrzenia, choroby jelit wymagające pilnej interwencji chirurgicznej, ciąża i okres karmienia piersią. Efekty uboczne. W przypadku niektórych środków lista niepożądanych zjawisk jest ogromna. Ale to tylko plus dla producenta. Oznacza to, że podczas przeprowadzania badań wszystkie negatywne skutki zostały zarejestrowane i zapisane w instrukcjach. Ale niekoniecznie muszą objawiać się w leczeniu konkretnej osoby. Współczesny rynek farmaceutyczny oferuje szeroką gamę leków eliminujących problemy z przewodem pokarmowym. Leki na jelita różnią się zasadą działania, przywracają zaburzoną mikroflorę, niszczą patogeny, normalizują lokalną odporność itp. Wybierając lek na jelita, należy wziąć pod uwagę istniejący problem. Skład i forma uwalniania. Patent na produkcję czopków doodbytniczych Natalcit należy do firmy farmaceutycznej Nischfarm. Lek jest produkowany wyłącznie w postaci czopków, więc nie ma sensu szukać maści, kremów czy tabletek o podobnej nazwie w aptecznych witrynach. Jedynym aktywnym składnikiem leku jest alginian sodu, zawarty w ilości dwieście pięćdziesiąt miligramów w każdym czopku. Spośród składników pomocniczych lek zawiera subposirivitespol, które są tłuszczami stałymi. Dzięki nim alginian jest równomiernie rozprowadzany w całej objętości czopka, a jego aktywność lecznicza jest zachowana przez cały okres trwałości leku. Czopki Natalcit mają kształt torpedy i jasno-szary kolor. Jedno opakowanie zawiera dziesięć sztuk. Rodzaje i specyfika stosowania alginianów. Istnieje kilka popularnych alginianów, które można znaleźć w sprzedaży sieci aptek. Gaviscon lub Gaviscon, sprzedawane w postaci zawiesiny o smaku miętowym lub anyżowym, cytrynowo-miętowych tabletek do żucia. Inną formą jest Gaviscon Forte z podwójną zawartością alginianu sodu, Laminal, dostępne w postaci żelu, oddzielnie sprzedawane. Alginiany magnezu, sodu i wapnia, najczęściej sprzedawane w postaci żelu, pakowane w słoiki, czasami spotykane w formie tabletek do żucia i zawiesin. Najpopularniejszym ze wszystkich leków jest Gaviscon. Jest często przepisywany przy pojawieniu się różnych objawów GERD, zaburzeń żołądkowych, kwaśnego odbijania i zgagi. Jeśli lek jest stosowany w postaci tabletek, przyjmuje się go bezpośrednio po posiłku i przed snem. Laminal zaleca się przyjmować dwa razy dziennie, piętnaście do dwudziestu minut przed porannym i wieczornym posiłkiem, popijając sokiem lub herbatą. Aby zwiększyć skuteczność działania alginianu należy przestrzegać kilku zaleceń. Przede wszystkim nie należy ćwiczyć w okresie działania leku, czyli w ciągu czterech godzin po jego zażyciu. Nie należy również przyjmować alginianów i niektórych innych leków jednocześnie, antybiotyków z grupy tetracyklin, blokerów adrenoreceptorów, chlorochiny, neuroleptyków i bisfosfonianów. Wskazania do stosowania preparatu alginian sodu: szczeliny odbytu, zapalenie odbytnicy i odbytu, zapalenie jelita grubego, krwawienie i stany zapalne po zabiegach na jelicie grubym, przewlekłe krwawiące hemoroidy, ostre choroby jelit ze zmianami w okrężnicy, zapalenie jelit, hemokolit, salmonelloza, czerwonka. Farmakodynamika preparatu alginian sodu. Preparat hemostatyczny do stosowania miejscowego. Jest to naturalny polisacharyd otrzymywany z brązowych wodorostów. Ma wyraźne działanie hemostatyczne, przeciwzapalne i naprawcze. Jak stosować i dawkowanie leku alginian sodu jest stosowany doodbytniczo dwa razy dziennie. Czas trwania leczenia wynosi siedem do czternastu dni w zależności od ciężkości choroby. Wskazania do stosowania. Dość często sami kosmetolodzy zalecają stosowanie maski alginianowej. Ich działanie ma na celu walkę z cellulitem. Eliminuje rozstępy i blizny, zwalcza trądzik i zaskórniki, wyrównuje cerę, odmładza skórę, więc jest stosowany w celu zapobiegania starzeniu się. W razie potrzeby usuwa szkodliwe substancje z organizmu, nawilża i odżywia skórę witaminami i minerałami, wygładza cerę, łagodzi obrzęki, usuwa zaczerwienienia na skórze, rozkłada nadmiar tłuszczu. Na poziomie komórkowym po użyciu normalizuje równowagę mineralną, chroni skórę przed szkodliwymi wpływami. Objawy zapalenia jelita grubego. Jeśli pacjent ma ataki bólu brzucha, ostrą biegunkę, są to pierwsze oznaki zapalenia jelita grubego, których intensywność wzrośnie tylko w przypadku braku szybkiego leczenia. Ogólna symptomatologia obejmuje takie zmiany w ogólnym samopoczuciu, uczucie dudnienia w brzuchu, niestrawność, objawy wzdęcia jelit, średnik gorączka, dreszcze, zwiększone pragnienie wypróżnienia, objawy odwodnienia reprezentowane przez zawroty głowy, ogólne osłabienie, Kał z zanieczyszczeniami krwi, częściej powodowany przez zaostrzone na tle biegunki hemoroidy. Nie mogą występować wszystkie objawy w tym samym czasie, ich nasilenie i intensywność różni się w zależności od konkretnego obrazu klinicznego. Skuteczne leczenie jelitowego zapalenia jelita grubego w domu jest możliwe dopiero po ostatecznej diagnozie, a to wymaga znajomości klasyfikacji i cech wyróżniających każdą postać choroby. Zastosowanie alginianów. Kilka lat temu leki zobojętniające kwas były uważane za główne leki ratujące przed problemami żołądkowymi i praktycznie nie było ich analogów. Jednak obecnie ich analogami są niektóre sole kwasu alginowego, alginiany, wcześniej stosowane tylko w przemyśle spożywczym, chirurgii i kosmetologii. Były one wytwarzane z alg brunatnych i używane w takich sytuacjach, jako środki na szybkie gojenie się ran, w leczeniu ciężkich oparzeń. Średnik w celu poprawy stanu kończyn w owrzodzeniach troficznych, w celu poprawy odporności, w postaci suplementów diety, do maseczek kosmetycznych. Stosowanie alginianów w leczeniu zgagi rozpoczęło się w dwutysięcznym roku po wielu badaniach potwierdzających ich skuteczność. Tak więc jeden z leków, Gaviscon, pomógł pacjentom z chorobą refluksową w osiemdziesiąt cztery procent przypadków. Pozwoliło to również pozbyć się epizodycznej zgagi u większości zdrowych osób. Diagnoza zapalenia jelita grubego. Przy prawidłowym określeniu postaci choroby leczenie zapalenia jelita grubego w domu jest bardzo skuteczne. Dokładna diagnoza obejmuje szereg badań laboratoryjnych i klinicznych, kolonoskopia lub rektomanoskopia. Takie techniki są w stanie wykryć nieżytowe lub zanikowe zmiany w błonie śluzowej jelit. Koprologia. W ten sposób można dokonać rzeczywistej oceny pracy układu trawiennego, metabolizmu. Radiografia lub irygografia. Można określić bezpośrednią lokalizację ogniska patologii, ocenić strukturę błony śluzowej jelita grubego. Ogólna analiza krwi i moczu. Niezbędne do wykrycia zapalnego, zakaźnego procesu. Ogólna analiza stolca, badanie na obecność jaj pierwotniaków. W przypadku pobrania materiału biologicznego do badania i wykrycia pasożytów na czas, można zatrzymać patologiczny proces ścieńczenia ścian jelita grubego, zwiększając tym samym skuteczność leczenia zapalenia jelita grubego. Może być konieczne wykonanie biopsji, pobranie komórek jelitowych do analizy. Konieczność wykonania analizy tłumaczy się podobieństwem objawów zapalenia jelita grubego z objawami nowotworów złośliwych. Jeśli nie ma procesów onkologicznych i zdiagnozowano zapalenie jelita grubego, wynik kliniczny jest korzystny. Leczenie przewlekłego zapalenia jelita grubego za pomocą leków jest bardzo skuteczne. Alginatowa maska na twarz, co to jest? W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku Moore Stanford, angielski biochemik, w zwykły sposób wyekstrahował jod z alg. Niespodzianką było otrzymanie produktu ubocznego, alginianu. Po dokładnych badaniach ujawnił jego odmładzające właściwości. Nauczył się, Jak przemysłowo pozyskiwać cudowne sole kwasu alginowego i wytwarzać na ich bazie kosmetyczne maseczki do twarzy. Głównym źródłem alginianu sodu są brązowe i czerwone algi, które zawierają maksymalną ilość tej cudownej substancji. Obecnie są one wydobywane w wielu krajach świata. Maska zawiera dwa podstawowe składniki, alginat i ziemię okrzemkową. Alginian sodu to nieszkodliwa substancja, która łączy się z wodą, tworząc żel bogaty w witaminy, minerały, składniki odżywcze i wilgoć. Po nałożeniu na twarz mieszanka ta wypełnia wszystkie bruzdy i zmarszczki, intensywnie nawilżając i w pełni odżywiając skórę. Wkrótce twardnieje i na twarzy tworzy się film liftingujący. Diatomit, czyli ziemia okrzemkowa, to warstwa skalna, w składzie której znajdują się pozostałości muszli pierwotniaków z rodziny wodorostów. Substancja ta charakteryzuje się wysoką ogniotrwałością, doskonale adsorbuje płyny, nie ulega korozyjnemu działaniu kwasów. Ten kosmetyczny cud można kupić w aptece. Wyprodukowano takie środki w postaci żelu lub proszku. Już gotowa żelowa maska alginianowa jest zalecana do natychmiastowego zastosowania. W przypadku proszku należy go najpierw rozcieńczyć wodą mineralną lub surowicą. Takie maski alginianowe mają dłuższy okres trwałości, jeśli są przechowywane w suchym miejscu. Obecnie produktów kosmetycznych z alginianem sodu nie brakuje i są one produkowane przez wiele firm, w tym francuskich, Lesedia, Setalk, Polaków, Christina, Niemców, Janssen Cosmetics, Japończyków, Gigi, a także rosyjskich producentów, Alganika, Teana. Skuteczność takich produktów została już dawno udowodniona naukowo. One odżywiają skórę, mają właściwości przeciwzapalne i immunomodulujące, usuwają toksyny, charakteryzują się działaniem zwężającym naczynia krwionośne, dzięki czemu eliminują zaczerwienienia i podrażnienia na skórze, stabilizują ilość błonnika tłuszczowego, rozkładają nadmiar tłuszczu, co jest dobre dla pozbycia się drugiego podbródka, dołów, normalizują równowagę mineralną na poziomie komórkowym. Średnik przywrócić funkcję ochronną skóry. W wyniku tego złożonego działania koloryt skóry ulega zauważalnej poprawie, cera wyrównuje się, staje się świeża, zmniejsza się opuchlizna i obrzęki, sprawiając wrażenie, że twarz straciła na wadze. Ponadto eliminowane są plamy pigmentacyjne, zmniejsza się nadwrażliwość skóry, pory są zwężone, zwiększa się elastyczność i jędrność skóry, zmarszczki są wygładzone, a kontur twarzy staje się wyraźny i ulga. A wszystko to nie jest cudem chirurgii plastycznej, a jedynie efektem działania masek alginatowych na skórę. Alginian w kosmetyce.
Ze względu na pewne właściwości alginiany są często wykorzystywane w kosmetologii do tworzenia produktów przeciwstarzeniowych. Powodem jest to, że substancje te są w stanie tworzyć specjalne roztwory wodne, żele, a czasem pasty. Istnieją również inne właściwości, z powodu których są one wykorzystywane w różnych dziedzinach. Pierwiastki zawierające alginiany mają wiele przydatnych właściwości. Żadna roślina na lądzie nie może konkurować z algami. Główną cechą jest szybka eliminacja toksyn, nadmiaru kwasów i soli. Działanie regenerujące. Alginiany mogą działać jako środek przeciwzapalny i ściągający. Naukowcy udowodnili, że przyjmowanie alg w określonych proporcjach zwiększa odporność człowieka. W kosmetologii są one stosowane specjalnie do napinania skóry. Substancje zawarte w kompozycji wygładzają zmarszczki, nawilżają skórę i łagodzą obrzęki. Preparaty na bazie alginianu pomagają zmniejszyć wagę człowieka i usunąć celulit. Porównanie z lekiem Relief. Preparat Relief i Natalcit mają podobny efekt terapeutyczny. Oba kontrolują zespół bólowy, zmniejszają krwawienie z odbytu, wspomagają gojenie uszkodzonych tkanek w porównaniu z Natalcit. Relief ma inny skład, a stosowanie tych czopków w ciąży, w przeciwieństwie do Natalcit, powinno być stosowane ostrożnie i tylko na receptę lekarza i zgodnie z instrukcjami. Wynika to z faktu, że składniki czopków Relief mogą zwiększać napięcie mięśni macicy w przeciwieństwie do Natalcit. Relief jest prezentowany na rynku farmaceutycznym w różnych formach, takich jak maści i czopki. Piękni ludzie są słuchani oczami. Cudowne odmłodzenie skóry za pomocą alginianowych masek na twarz. Instrukcje użytkowania. Widoczność trzysta siedem tysięcy pięćset osiemdziesiąt jeden wyświetleń. Komentarz jeden komentarz. Dziś alginatowe maseczki na twarz, które zyskały niesamowitą popularność wśród kobiet, są używane przez salony kosmetyczne do odmładzania skóry każdego rodzaju. Korzystanie z cudownych produktów z wodorostów jest również możliwe w domu, ale przy przestrzeganiu pewnych zaleceń i zasad. Morze jest wyjątkowym darem natury dla ludzi, tylko trzeba wiedzieć, jak z nich korzystać. Nowoczesna kosmetologia stara się wykorzystywać jak najwięcej owoców morza, aby zachować młodość i zachować piękno twarzy. W szczególności wodorosty są niezastąpione w tym przypadku. Istnieje wiele sposobów, aby jak najlepiej wykorzystać je dla swojego wyglądu, za pomocą leków i maseczek kosmetycznych. Zawierają niezwykłą, bardzo korzystną dla skóry substancję, której nie można znaleźć na powierzchni ziemi, kwas alginowy, a dokładnie jego sole. Nie tak dawno temu były one wykorzystywane do produkcji alginianowych maseczek na twarz, które obecnie są szeroko stosowane do odmładzania w salonach kosmetycznych. Niedawno stały się one ogólnodostępne w aptekach, dzięki czemu są dostępne dla wszystkich. Zapalenie jelita ślepego.
W przypadku rozwoju patologii jelita ślepego leczenie ma na celu wyeliminowanie pierwotnej przyczyny choroby. Leki przeciwbakteryjne o szerokim spektrum działania są stosowane z bakteryjnym pochodzeniem zapalenia. Wstępnie konieczne jest określenie wrażliwości antybiotyku na zidentyfikowany patogenny mikroorganizm. Środki przeciwwirusowe immunomodulujące są przepisywane z wirusowym pochodzeniem procesu. W przypadku zdiagnozowania choroby Leśniowskiego Crohna leki immunostymulujące są przeciwwskazane. W procesie leczenia stosuje się cytostatyki, glikokortykosteroidy, pochodne kwasu aminosalicylowego. Środki przeciwskurczowe są niezbędne do wyeliminowania bólu. Prokinetyki są stosowane w celu łagodzenia zaparć. Wcześniej konieczne jest postawienie dokładnej diagnozy, ponieważ w przypadku uchyłków przyjmowanie leków tylko pogorszy samopoczucie. Leki przeciwbiegunkowe są również przepisywane. Probiotyki są przepisywane w celu przywrócenia zaburzonej mikroflory przewodu pokarmowego. Środki uspokajające, uspokajające, przeciwdepresyjne, zgodnie ze wskazaniami. Podczas diagnozowania onkopatologii przeprowadza się chemioterapię. Instrukcje dotyczące stosowania masek z alginianem sodu. Wiele osób jest zainteresowanych, po zakupie maski alginianowej, jak prawidłowo ją stosować, bez szkody dla zdrowia, ale z maksymalnym efektem odmładzającym. Instrukcje krok po kroku pokażą, jak to zrobić. Przygotowanie skóry. Oczyść twarz za pomocą zmywacza do makijażu lub specjalnego mleka. Nasmaruj rzęsy i brwi tłustym kremem. Nałożyć na twarz emulsję lub serum, substancję aktywną, której głęboką penetrację ułatwia alginian. Aplikacja maski. Po całkowitym wchłonięciu emulsji lub serum w skórę, nałóż maskę. Wymieszaj proszek z wodą mineralną w równych proporcjach. Przyjmij pozycję leżącą na płaskiej poziomej powierzchni. Rozluźnij wszystkie mięśnie twarzy. Za pomocą specjalnej szpatułki łatwo i bardzo szybko nałóż produkt na skórę wzdłuż linii masażu. Usuwanie maski. Ponieważ jest to alginatowa maska uplastyczniająca, w ciągu kilku minut, cztery do siedmiu, zestali się, uzyskując gęstość i konsystencję gumy. Czas jej działania wynosi około pół godziny. Należy ją zdejmować ostrożnie, chwytając za brzegi maski na linii podbródka i szybko unosząc ją do góry, w kierunku włosów. Końcowa pielęgnacja skóry. Przetrzeć twarz tonikiem, nasmarować nawykowo, regularnie stosowanym kremem odpowiednim do rodzaju skóry. Częstotliwość stosowania: raz lub dwa razy w tygodniu. Pełny cykl odmładzania wynosi od ośmiu do piętnastu masek, zależy to już od indywidualnych cech skóry i rodzaju zastosowanej maski. Stosowana w domu alginatowa maska liftingująca może dość mocno napinać skórę podczas swojego działania, ale nie należy obawiać się tego uczucia. Wręcz przeciwnie, oznacza to, że wszystko idzie zgodnie z planem.
A ty nie na próżno zdecydowałeś się na domowe odmłodzenie. Weź pod uwagę jeszcze jeden mały niuans, zużyta gumopodobna podstawa, usunięta z twarzy, w wodzie lub kanalizacji lepiej nie wyrzucać, będzie zator. Kosz na śmieci to jej czerwone miejsce. Ku radości wszystkich piękności można używać masek nie tylko produkcji przemysłowej, ale także tworzyć je według określonego schematu i najróżniejszych receptur. Co można uzyskać przy użyciu czystych masek alginianowych. Nawet pojedyncza aplikacja pozwala zobaczyć pozytywny wynik, a jej regularne stosowanie sprawi, że efekt będzie jeszcze bardziej zauważalny. Maska ma wyraźne działanie przeciwbakteryjne, nawilżające i napinające. Maska przyspiesza również krążenie krwi, stąd efekt liftingu, a tym samym zauważalne zmniejszenie liczby zmarszczek. Skóra staje się jednolita i zwęża rozszerzone pory. Maska działa przeciwzapalnie i chłodząco. Jest również chłonna. Pod wpływem alginianu sodu z twarzy znikają przekrwienia powstałe po długotrwałym leczeniu trądziku. Pomaga przyspieszyć ruch limfy podskórnej i zwiększa przepływ tlenu do komórek skóry. W ten sposób cera ulega poprawie, a skóra pozostaje młoda i piękna przez długi czas. Jeśli do czystej maski alginianowej zostaną dodane dodatkowe składniki, takie jak olejki eteryczne, ekstrakty lecznicze i składniki kolagenowe, rozszerzy ona swój zakres działania i stanie się bardziej skuteczna w stosowaniu. Odpowiadając na dodatkowy element zawarty w kompozycji, takie maski będą miały właściwości nawilżające, wybielające, oczyszczające, napinające, odżywcze. Stosowane na problematyczne obszary ciała maski alginatowe zwalczają nawet celulit.